Ezoteryczny Poznań. Ty, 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 ty.
Miastem rządzi
w w w kropka wędkarstwo lucio kropka p l.
Chodź, nie mów, idziemy na targi, bo Rybomania się zbliża. Szybko chodź. Chodź, Dawidek. Halo. Do Poznania idziemy. Ryby, ryby, ryby. Obóz łowcy z tej strony. Lucio.
Dawidek
Zapraszamy was na targi Rybomania już za dwa tygodnie.
do Poznania, na ploteczki, będą nowości.
Na nasze stoisko. Przyjdźcie, będziemy plotkować. Ryby, dziurki idealne.
Jurek będzie demonstrował strój wypornościowy w akwarium. Zapraszamy.
Będzie grubo. Nie ma co mówić, po prostu tylko przyjdźcie. My tam będziemy, musicie tam być. Ryby, ryby, ryby. Będzie.
Ecie kurwa.
Ty, nie nagrało się.
Co?
A nie, dobra.